Hej, dzisiaj powiemy sobie o tym, że modlitwy, które teraz odmawiamy, mogą działać wstecz. Co to znaczy? Za zmarłych, którzy już nie żyją. I co rozumiem przez to, że mogą działać wstecz? Ostatnio właśnie natrafiłem, czytając biografię ojca Pio, na takie stwierdzenie, że przecież Bóg jest poza czasem. W związku z tym, jeśli my się modlimy o dobrą śmierć osoby, która zmarła przed nami, na długo przed naszą modlitwą, to tak naprawdę Bóg jest w stanie wziąć to pod uwagę, tą modlitwę również, dlatego że Bóg jest poza czasem. I to w sumie jest takie, wydaje się, dosyć oczywiste. I słyszałem właśnie to w tej książce o ojcu Pio. I on to powiedział i potem słuchałem też jakiś czas później na YouTubie takiej historii, gdzie pewien chłopiec, jak był młody, to jego babcia niestety popełniła samobójstwo. No i oni byli też rodziną wierzącą, katolicką i w związku z tym założyli, że no jest to bardzo smutna historia i tak dalej, bo wiadomo, jak ogólnie się do tego podchodzi. To też sprawiło, że po jakimś czasie ten chłopak w sumie odszedł, czy poluźnił swoje więzy z kościołem, jakoś tak to ewoluowało. No w pewnym momencie jednak dzięki łasce Boga do tego kościoła wrócił i będąc na pierwszej takiej spowiedzi po wielu, wielu latach, powiedział właśnie o tej historii z babcią. No i tam mu też ksiądz powiedział, że trzeba właśnie się modlić za zmarłych i że tak naprawdę Bóg nie jest ograniczonym czasem. Dlatego powinien wrócić do domu i pomodlić się za śmierć babci i kto wie, co Bóg zrobił w tej ostatniej chwili. I to w sumie ma wiele sensu, dlatego że przecież Jezus Chrystus zmarł na krzyżu nie tylko za tych, którzy po nim przyszli i umarli, się urodzili, ale też za tych, którzy wcześniej. Więc to ma jak najwięcej sensu i daje kolejną wspaniałą nadzieję i wspaniałe możliwości dla nas, którzy możemy się tutaj na ziemi modlić za naszych przodków. A jeżeli nawet się za nich modlimy, a oni już są w niebie na przykład, no to ta modlitwa na pewno nie pójdzie na marne, tylko będzie w jakiś inny sposób ktoś inny nią obdarowany dzięki niej. Więc warto się modlić za zmarłych, nawet właśnie w ten sposób na to patrząc wstecz. Oczywiście, tak jak ze wszystkim, co tutaj mówię, sugeruję, żeby jednak to wszystko zweryfikować, dlatego że część z tych rzeczy to jest coś właśnie, gdzie czytam w różnych materiałach. Staram się raczej te materiały w miarę jakoś tam weryfikować i tak dalej. Tak jak mówię, tutaj powiedział to ojciec Pio. Czy to jest jakieś oficjalne stanowisko Kościoła? Nie wiem, nie sprawdzałem, ale ma to sens. Dzięki.